Siemanko, z tej strony sQubanny i witam Was po wakacyjnej przerwie. Dzisiaj mam dla Was porównanie M P czterysta dwanaście Rex kontra Magnum. Zapraszam do oglądania. Pierwszy pistolet, czyli Magnum, jest to pistolet, który cechuje się przede wszystkim dużymi obrażeniami i to jest z-, zaleta. sześćdziesiąt procent do dwudziestu metrów, a potem trzydzieści procent od pięćdziesięciu metrów. To dobrze. sześć pocisków w magazynku i czas przeładowania trzy przecinek dziewięć sekundy mogą wydawać się dość słabym rozwiązaniem, aczkolwiek jest to rewolwer, więc musimy sobie z tego zdawać sprawę. Szybkostrzelność sto sześćdziesiąt pocisków na minutę również nie jest najlepsza, ale pistolet ten jest bardzo dobry, ponieważ przede wszystkim nada się na krótkie, średnie i dalekie dystanse właśnie ze względu na swoje obrażenia. Strzał w głowę kończy się natychmiastową śmiercią, jak w przypadku karabinów snajperskich. A teraz przejdę do odrzutu tego pistoletu, bo to jest kwestia, nad którą należy się chwilę dłużej zatrzymać. Odrzut w pistolecie Magnum jest to kwestia do opanowania. Należy po prostu strzelać krótki, krótkimi seriami. Mam na myśli tutaj strzał po strzale musi być wykonywany w odpowiednim odstępie czasu, oczywiście niezbyt dużym, aczkolwiek wynoszącym od pół sekundy do sekundy, tak aby jak najlepiej zminimalizować odrzut. Teraz M P czterysta dwanaście, czyli po prostu Rex. Rex to jest oczywiście rewolwer, który cechuje się dużą szybkostrzelnością, bo aż dwieście pięćdziesiąt pięć pocisków na minutę, ale troszeczkę mniejszymi obrażeniami w porównaniu do Magnuma, bo pięćdziesiąt procent, no i dwadzieścia osiem procent od trzydziestu ośmiu dziewięciu metrów. Pojemność magazynka oczywiście sześć pocisków, aczkolwiek czas przeładowania trzy przecinek cztery sekundy, czyli o wiele lepiej niż w przypadku Magnuma. Odrzut jest troszeczkę bardziej korzystny, aczkolwiek jest, myślę, że pistolet Rex jest łatwiejszy do nauczenia się, łatwiejszy do kontroli niż Magnum. Teraz wyniki porównania. Według mnie to porównanie zwycięża Rex i przede wszystkim jest to dlatego, że ma większą szybkostrzelność i krótszy czas przeładowania, czyli coś, co tak naprawdę zawsze nam się przyda, bo dziesięć procent obrażeń w przypadku, kiedy pistolet i tak nie zabije nikogo przy użyciu dwóch pocisków, nie ma większego znaczenia w jakimkolwiek przypadku, bo strzelając na bliskim dystansie nieważne, czy zes-, wystrzelimy dwa pociski zadające po sześćdziesiąt procent, czy dwa zadające po pięćdziesiąt procent, bo wychodzi na to samo. Zabijemy kogoś dwoma pociskami, dlatego właśnie wygrywa Rex. Może tak mi się wydaje, że ta opcja lunety w Magnumie jest korzystna dla tych, co lubią mieć przybliżenie, ale ja wolę zwykły celownik, taki jaki mamy tutaj fabryczny przy rewolwerach. Ja mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie, aby zagłosować na najnowsze porównanie na naszym Facebooku. Mam nadzieję, że dobrze spędzacie wakacje. Trzymajcie się, no i narka.